Co by zrobił?
No stary, jeszcze zrobiłem coś takiego. No i zobaczcie teraz.
Zaraz się pewnie odpali.
Teraz jest better już.
Czekaj, już wchodzę i sprawdzam.
Teraz jest już lepiej, teraz jest już lepiej, no.
Jest lepiej?
No stary, teraz nie ma takich lagów.
Na pewno?
Tak.
Jest git?
Tak, a wejdź w Robloxa, wejdź w Robloxa.
No jestem.
No jest git, mówię ci.
No to stary, robimy. Witam wszystkich.
Ale to nie, gramy w tego Robloxa? Nie do tego.
To stary nie, to gramy Valo w takim razie.
Dobra.
Dawajcie te wal.
Mhm.
No to leci streamek. A dobra jakoś jest? Paki.
Już sprawdzam. Tak, dobra.
No i git.
Jest git już. Ej, w ogóle mam dziś Ion Opa w sklepie. Ej, poczekajcie, ja się rozgrzeję tylko szybko.
Ej, chłopaki, gadamy w grze czy nie?
To się nie robi.
Co?
Co?
Gadamy w grze czy tutaj na Discordzie? Bo was słychać w miarę dobrze.
Na Discordzie. Na Discordzie dawaj.
No, oglądam te...
Ciebie, Kumson, też słychać git.
No ale ja oglądam klipy, to na klipach jest tragedia, moim zdaniem.
A ty masz klipy? Jakie klipy oglądałeś?
Wysyłałeś.
Aha.
Ja bym wolał w grze.
No to jak chcesz, jak chcesz.
No to w grze. Jak wam to tak nie przeszkadza, to w
Dobra. Mi to nie przeszkadza, mi to nie przeszkadza.
grze.
To czekajcie, ja wyjdę z Discorda. Dobra, widzowie, czekamy na Kumsona.
Elo.
Siema, siema. Czekamy jeszcze na Kumsona i lecimy. O, jest.
Lecimy rankeda?
A Kumson jest z nami w party już, a ja mówię, że czekamy na niego.
Tylko on chyba gdzieś poszedł, powiedział.
Okej, okej. <coughs> To ja też idę ze dwóch, ja idę sobie się na pisoku. I do toalety skoczę szybko.
Gramy? Bartek, wyłaź z tego range'a.
Czekaj.
A wyłaź z tego range'a, nie zesraj się na Swifcie. Na Unratedzie se poćwiczysz.
Jestem, jestem, jestem.
Czekajcie chwilę, jeszcze idę.
Jezu, będzie się 2 godziny dogrzewał. A my jeszcze chcemy więcej pograć.
Dobra, wyszedł.
No.
Co gramy?
To gramy.
Ale rankeda czy unrankeda?
Jak chcecie, ja bym wolał, no, chociaż ping mi się poprawił, to mogę.
Ping ci się poprawił. No to dawać rankeda. Nie mamy nic do stracenia.
Dobra.
<coughs>
O cholera, bo sobie wodę zagazowałem i mi zaczęła syczeć.
O kurde. Żeby bomba tam nie pierdzielnęła.
Bo ja stary mam to sobie stream.
Match found.
No stary, mój dziadek ma Soda Stream też. Soda Stream jest giga mocno. To jest stary, jakiś stary game changer.
Fajne.
O Heaven, na flesze.
O, mam fleszę też. Z rankę?
Let's go.
No.
Nie wiem, czy to brałem. Dobra, ktoś wziął Sage, dobra. Ej, bo szofer do mnie napisał,
Co? Co napisał?
że ten, bo do niej ten nasz Sean z TikToka pisał.
O. Aha. I co chciał?
Weź tego Omena.
Możemy grać dwóch dueli. Git.
To gra, dobra.
No i co chciał?
Co chciał? Nie, on mi napisał Sean gada głupoty. Tylko że w mniej cenzuralny sposób.
Mhm, okej, rozumiem. Ale nie powiedział jakie głupoty?
Nie. Nie, w sensie on tak napisał, że ona gada, że ona się po prostu pulta.
No to wiem, ale co, że do niego się pisała, że się pulta? Że ma problem w sensie?
Czekaj, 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 bo ja się zastanawiam, co to za wiadomości.
No to właśnie o to mi chodzi, co ona do niego... O, co ona pisała do niego?
Zaraz ci powiem, bo ja sam muszę odszyfrować.
Siema.
Siema.
Ty mam 30 pingu i mnie cofa. To jest ciekawe. O, już git, dobra. Kurde, ale mnie dusi.
Dobra, to później zroszyfruję, muszę.
No, stary, później to po streamie zrobimy. Idź na C ktoś. Idź na C, Bartek. Czemu?
Bo ja.
Czemu ty się nie ruszasz?
Zaraz, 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 zaraz.
Cicho, cicho, cicho.
Ty czekaj.
Psa.
Dobra, dobrze, że...
Zobacz garaż, zobacz garaż.
Grenade!
Dobra, ja zobaczę.
Enemy spotted C.
Ja jestem ten... B.
Garaż czysty.
Oni wszyscy tam idą.
Mid.
Jestem, jestem, jestem.
Mid był jeden, leży. Nice. Flashuję.
No charges left.
One enemy remaining.
Healer down.
Gdzie ostatni?
Brawo.
Aw, thought you'd try harder. Gun here.
Leżą.
Brawo, chłopaki. Lecimy. Mam fajnego szeryfa. Bardzo ładny jest. Araxis. Podaja dał. Shortem wszyscy.
Be faster.
Ty, co jest? Ty stary, ja dwóch jednym strzałem zabiłem.
One enemy remaining.
Nice.
Gun here.
Brawo. Team. <coughs> Ej stary, później będzie zapis streama, zobaczysz sobie, co tam się stało. Bo aż sam trochę się zdziwiłem.
Okej.
Kurde. No Bartek, idź na TC, co ty tak awkujesz?
Miałem te flesze, ale kurde nie mam.
Luźno.
Nie mam.
A ty mi je wysyłałeś przecież.
Ta, ale tu były same klipy.
Aha. Mit, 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 mit. Jeszcze jeden.
Here.
Idę na plecy.
Spike down, C.
Here, blocking sight.
Jestem mid.
Weszli na C. Stary, zero info jest w tym teamie.
Spike planted.
Siema szofer, siema szofer. Dawaj kumson, pokaż.
One enemy remaining.
Nice. Nice, jeszcze jeden. No, no, stary, pomóż mi.
Last player standing.
1 HP on ma, prawo, prawo, prawo. Ja, ale to...
Kurde.
Nice try. Aj, dobra.
On ci tapa dał, to się nie dziw.
Szofer przyszedł?
This place is nice, but not nice enough to die in.
No, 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 jest.
Let's win and get out of here.
Dobra, jak coś to... Ej, możecie info dawać? Byłoby miło.
No info by się przydało.
Nie, mida nie ma, nie wiem, gdzie są. Woda chyba, co? Mid jeden.
A.
Here.
Dwóch mid, dwóch mid.
A.
O, ale mi wyrąbał, ty.
O, A.
Nie, chyba... B plantują, B plantują.
Spike planted.
<coughs> O Jezu!
Plantowali B. Plecy masz, Sage. Sage, plecy.
Plecy, Sage, plecy!
Sage, plecy.
Last player standing.
Ona słuchawek nie ma czy co?
Boże stary, z kim my gramy? Ja pierniczę.
A ten omen gdzie?
Nie wiem.
XD.
Omen, co jest z tobą?
No to stary niezły statement.
Co ty robisz, chłopie?
Dobra, teraz już niech nie leci, bo się zabije. Dobra, już Stellera to save'uj. Stary, jaki przygłup. Jeszcze go zaraz zabiją, bo on sobie leci po szeryfa. Jezu, co za baran.
Powiem ci, że już go zgłosiłem, bo mnie zdenerwował.
Ej, stary, ale patrz, on jeszcze zginął od tego, od strefy. Ja w sensie od tego wybuchu.
Co to było?
Ty Sage tam nie pisz kropek, bo <laughs> ty lepsza nie jesteś.
Jezu, jeszcze do mnie pisze. Jeszcze do mnie pisze to. To wiesz kto.
No, no, no. To po streamie.
Nie mam czasu odpisywać. Po streamie, no.
To po streamie.
To po streamie.
Sage, ja cię proszę.
This fight is ours to win.
Stary, ja nie wiem, my gram z jakimiś akustykami w tym teamie.
<laughs> Oni są takie...
Watch this!
Coś te, coś te, coś te.
Okej, ja idę C. Ja idę zobaczyć tego, garaż.
Oni muszą być B albo C. Tylko że nie mam info.
C. Idę pomóc, idę wam pomóc C.
C?
C.
Idę na plecy.
Duck. Blocking sight.
Jestem na plecach.
Blocking sight.
Oni już na sajcie są?
No.
Give me those back.
Jestem na plecach.
<clears throat> Ej, 1 HP, 1 HP on
One enemy remaining.
Leży jedna.
ma. Do prawej, do prawej, stary, tam jakby. <clears throat>
Gdzie?
Do prawej tam w tym czymś. I jedź, jedź, on ma flesza. Do prawej tam. Nice, brawo.
Leży.
Nap time!
Trochę się wylałem tam.
Sorry. Only brought enough for me.
Full auto.
Ej, stary, jakiś gość się spłakał i napisał... Stary, jakiś gość się spłakał, po czym napisał cry more. No nieźle.
To są takie przygłupy.
No ja widzę, wiem.
Bartek, co tak słabo ci idzie?
Ej, stary, weźmy go zgłośmy.
Nie wiem.
Bo da.
Są A, są A, są A.
Ej, szofer napisał, że są lagi.
Są A, są A. Wszyscy. Al A, al A. Co ja mam tu zrobić, jak jest?
Nie! Misklik! Jezu, do przodu przez przypadek poleciałem. Ej, ale szofer mówi, że są lagi. Weźmy to obczajmy.
Spike planted.
To jak, Tesla?
Gekko's gone.
Nie, nie ma lagów. A no są jednak lagi.
Mi. O Jezu.
<laughs> No to niezły internet.
No i dupa z tego naszego streama.
One enemy remaining.
Return to dust. My ultimate is ready.
Ale stary, one są tak jakoś dziwnie.
Last player standing. Clutch.
Nie, to stary, z tego nic nie będzie, bo są takie lagi.
No widzę, dobra, to internet jakiś zrąbany.
No co, wyłączysz streama?
Ta, trzeba wygrać rankeda.
Szofer, dawaj do nas na Discorda.
<coughs> Trzeba rankeda wygrać. <coughs> Niby aż tak się nie zacina, ale jednak tragedia. I tak. Dobra, wyłączam go, żeby nie lagowało i tyle.
To co, idziemy?